Ten materiał zgodnie z tytułem będzie o początku ery Romana Abramowicza w Chelsea Londyn, jednak zanim zacznę, chciałbym przeprosić Was za spadek jakości nagrania głosu. Jest to spowodowane tym, że mikrofon, którym nagrywałem od ponad trzech miesięcy, raptem odmówił posłuszeństwa. Postaram się to jednak naprawić do następnego odcinka. A teraz już zaczynajmy. W kwietniu dwa tysiące trzeciego roku Roman Abramowicz był świadkiem niesamowitego spektaklu, jaki rozegrali ze sobą piłkarze Manchesteru United i Realu Madryt. To pamiętne widowisko zakończone wygraną Czerwonych Diabłów cztery do trzech, które jednak nie dało im awansu z powodu przegranej w Madrycie trzy do jednego, wywarło na rosyjskim miliarderze tak ogromne wrażenie, że ten sam zapragnął mieć swój piłkarski klub. Abramowicz spełnił swoje marzenie już trzy miesiące później, kupując większościowy pakiet Chelsea Londyn za sto czterdzieści milionów funtów. Warto nadmienić, że nie był to pierwszy klub, jakim był zainteresowany. Przed The Blues Abramowicz sondował również nabycie Tottenhamu i Arsenalu. Negocjacje w sprawie Chelsea zajęły Abramowiczowi zaledwie pół godziny. Klub, pomimo świetnego otoczenia społeczno-ekonomicznego, w jakim się znajdował, był wówczas na kolanach. Chelsea to dzielnica Londynu słynąca z bogactwa i jedna z najbardziej prestiżowych lokalizacji w całej Anglii. Niestety, polityka poprzedniego właściciela Kena Batesa doprowadziła klub na skraj bankructwa. Budżet klubu udało się jednak spiąć dzięki kwalifikacji do Ligi Mistrzów wywalczonej rzutem na taśmę w samej końcówce zakończonego sezonu ligowego. Podobno dzień przed decydującym meczem klub zorganizował piłkarzom spotkanie z amerykańskimi weteranami wojennymi, aby wykrzesać z nich najgłębiej skrywane pokłady motywacji. Z majątkiem wycenionym w tamtym czasie na siedem miliardów funtów, Abramowicz stał się najbogatszym właścicielem klubu z Premier League. Co więcej, jego majątek przewyższał pozostałych właścicieli klubów angielskiej ekstraklasy razem wziętych. Dla Chelsea rozpoczęła się zatem nowa era, którą inaugurowało transferowe szaleństwo, o jakim nikt do tamtej pory nie słyszał. W wywiadzie dla B B C Abramowicz zapewnił, że nie zamierza rozrzucać pieniędzy na lewo i prawo. Tłumaczył, że w całym projekcie chodzi przede wszystkim o dobrą zabawę, czyli sukcesy i trofea. Przebudowę drużyny chciał rozpocząć od ściągnięcia Alexa Fergusona. Ta informacja nigdy nie była oficjalna, jednak w dwa tysiące trzynastym roku Sir Alex postanowił podzielić się tą ciekawostką z opinią publiczną. Jak wiadomo, do końca swojej menedżerskiej kariery był wierny United. Abramowicz jako nowicjusz w świecie piłki nożnej wybrał na swojego doradcę i pełnomocnika Piniego Zahavi, już wówczas bardzo wpływowego agenta piłkarskiego. To Zahavi zorganizował przejęcie klubu od A do Z i to również on miał pomóc w stworzeniu z The Blues piłkarskiej potęgi. Zwróćmy uwagę, że w tym czasie nie obowiązywały żadne przepisy, chociażby podobne do obecnego piłkarskiego fair play, które uzależnia wydatki transferowe od przychodów klubu wygenerowanych z jego podstawowej działalności. Tak więc można śmiało powiedzieć, że budżet Chelsea był ograniczony wyłącznie głębokością kieszeni jej nowego właściciela. Przed erą Abramowicza najwyższą sumą wydatków transferowych jednego klubu w pojedynczym sezonie Premier League było siedemdziesiąt siedem milionów funtów Manchester United sezon dwa tysiące jeden dwa tysiące dwa.
Chelsea, która w ostatnim roku była na granicy egzystencji, dwukrotnie przebiła ten rekord. Rozpoczęła się prawdziwa transferowa ofensywa. Pierwsze siedem i pół miliona funtów powędrowało piętnastego czerwca dwa tysiące trzeciego roku do West Ham United, które oddało The Blues obrońcę Glena Johnsona. W pierwszym tygodniu zakupów najgłośniejszym nazwiskiem, jakie zasiliło skład Chelsea, był Damien Duff, którego Blackburn Rovers wyceniło na dwadzieścia dwa miliony. W połowie czerwca do klubu dołączył Juan Sebastian Veron oraz, jak się później okazało, zasłużony skrzydłowy Joe Cole. Zabójczy atak mieli stworzyć ściągnięci kilka dni później obiecujący Rumun Adrian Mutu oraz wart dwadzieścia trzy i pół miliona funtów Hernan Crespo, który w poprzednim sezonie strzelił dla Interu dziewięć bramek w Lidze Mistrzów. Linię pomocy wzmocnił sprowadzony z Realu Madryt Claude Makelele. Tych transferów było więcej, jednak pozwoliłem sobie pominąć piłkarzy, których nazwiska w większości prawdopodobnie dzisiaj i tak nic nie powiedzą. Kadra Chelsea tuż przed przyjściem Abramowicza składała się z ligowych przeciętniaków. W latach dziewięćdziesiątych występowali w niej tacy piłkarze jak Ruud Gullit, Gianfranco Zola, Marcel Desailly czy Gianluca Vialli. W dziewięćdziesiątym ósmym roku Chelsea zdobyła co prawda puchar zdobywców pucharów, jednak były to rozgrywki pełniące substytut Ligi Mistrzów. Na krajowym podwórku panowała prawdziwa posucha. Ostatni ligowy tytuł The Blues świętowali w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku. Kwoty rzędu dwudziestu kilku milionów funtów nie robią dziś na nikim wrażenia. Chelsea nie przeprowadziła również najdroższego transferu tamtego lata, którym były przenosiny Davida Beckhama z Manchesteru do Realu za blisko trzydzieści cztery miliony. Jednak o skali działań może świadczyć fakt, że z dwudziestu najwyższych transferów dziesięć było autorstwa Romana Abramowicza i aż siedem w pierwszej dziesiątce. Jednak drogie transfery to nie wszystko. Pierwszy sezon z nowym właścicielem również zakończył się bez trofeum. Na kolejny do klubu przyszedł osławiony zwycięstwem w Lidze Mistrzów z F C Porto José Mourinho. To Portugalczyk dokonał kolejnych transferów, które okazały się kluczowe. Fani Chelsea i nie tylko z pewnością kojarzą już takie nazwiska jak Petr Cech, Ricardo Carvalho, Paulo Ferreira, Arjen Robben czy Didier Drogba. Dopiero ten skład po wydaniu kolejnych stu dwudziestu milionów funtów na transfery zdobył pod wodzą The Special One dwa tytuły Premier League z rzędu. W tamtym czasie porywające pojedynki Chelsea z Barceloną były największymi widowiskami w Lidze Mistrzów. Mimo wszystko to wciąż było za mało na triumf w tym pucharze. Co ciekawe, z klubów, w które w ostatnich latach właściciele zainwestowali najwięcej pieniędzy, mowa tu o P S G czy Manchesterze City, tylko Chelsea raz po dziewięciu latach od przyjścia Abramowicza udało się sięgnąć po europejski czempionat. Jak widać, wiele prawdy jest w powiedzeniu, że pieniądze same nie grają. Dzięki za dziś. Jeśli chcecie docenić moją pracę, zostawcie pod filmem komentarz, łapkę w górę lub subskrypcję. Do usłyszenia wkrótce.